Zwierzogród dwa to prawdziwa kopalnia smaczków, więc jeśli lubisz wyłapywać detale, tu jest co robić. Nawiązanie do Ratatouille. Podczas ucieczki z rezydencji rodziny Rysiów Grześ wpada do kuchni, gdzie przy garnkach uwija się lwi szef kuchni. W chwili chaosu spada mu czapka, a pod nią mały szczur sterujący jego ruchami, dokładnie jak w Ratatouille. Lew gotuje nawet potrawę nawiązującą do kultowego dania z filmu. To taki meta-żart, jakby historia Remiego działa się równolegle w świecie zwierzogrodu. Hulu w wersji zoo. Kiedy pierwszy raz widzimy mieszkanie Nika, ten odpala telewizor. Na górze ekranu widnieje logo Hulu Zoo, czyli zwierzęca wersja znanej platformy streamingowej. To tylko początek. W ramówce pojawiają się przeróbki marek Disneya, a cały kadr jest jednym wielkim puszczeniem oka do widzów znających katalog Disneya i Hulu. Nawiązanie dla La La Land. Podczas gali na stulecie Zwierzogrodu Judy ma na sobie jaskrawo-żółtą suknię, która ewidentnie nawiązuje do ikonicznej kreacji Emmy Stone z La La Land, a Nick w smokingu wygląda jak Bond. Można się doszukać również podobieństwa do Belli z Pięknej i Bestii, co czyni tę scenę prawdziwą perełką dla miłośników musicali i klasyków Disneya.